Cyclone Field to aplikacja, która może być używana na platformach Android lub iOS i pozwala ona łączyć się zdalnie z R T C trzysta sześćdziesiąt w terenie. Aby sparować urządzenie, możemy skorzystać z informacji dostępnych na karcie informacyjnej lub alternatywnie na obudowie komory baterii sprzętu. Po uruchomieniu aplikacji możemy wybrać menu w prawym górnym rogu i utworzyć nowe połączenie, wybierając R T C trzysta sześćdziesiąt, a następnie wprowadzić numer seryjny i hasło. Po sparowaniu wszystko, co musimy zrobić, to utworzyć nowe zadanie i rozpocząć nowe skanowanie. W menu skanowania znajdziemy kilka opcji. Rozdzielczość skanowania dwanaście, sześć, trzy milimetry przy dziesięciu metrach. Obrazy, H D R lub bez obrazów, podwójne skanowanie. Aby wykonać podwójne skanowanie i automatycznie odfiltrować poruszające się obiekty między pierwszym a drugim skanowaniem już w terenie. Po zakończeniu skanowania możemy sprawdzić dane z obrazu, chmury dwuwymiarowe i chmury trójwymiarowe lub alternatywnie rozpocząć nową akwizycję. Cyclone Field pozwala nam zobaczyć i kontrolować skany wykonane już w terenie, a tym samym zrozumieć, czy pozyskaliśmy wszystkie dane niezbędne do przetwarzania w biurze za pomocą X P A D Office Fusion. Cyclone Field umożliwia bezpośrednie rejestrowanie skanów w terenie i korzystanie z praktycznych funkcji czyszczenia lub tagowania w celu usprawnienia pracy już w terenie lub w przypadku bezpośredniego udostępniania pojedynczych chmur lub całego zadania. Wszystkie skany są rejestrowane w folderze projektu, który zostanie automatycznie rozpoznany po zaimportowaniu do X P A D Office Fusion.